Działanie można sprowadzić do takiego schematu. Wyjdź na świat, zobacz, pomyśl, pomóż, czyli jednym słowem działaj. Jesteście tą grupą, która nie siedzi na kanapie, tylko jednak obserwuje ten współczesny świat i widzicie, że możecie poprawić ten świat. Świat, który wymaga dobra. W, w sytuacji teraz szczególnej, kiedy widzimy, co, ile jest zła na tym świecie, widzimy to za wschodnią granicą. Nie do pomyślenia, że w dwudziestym pierwszym wieku mogą dziać się takie rzeczy, nazwijmy to po imieniu zbrodnie. Jedynym sposobem, jak to mówił ksiądz Jerzy Popiełuszko, zło możemy zwyciężyć dobrem, bo jeżeli będziemy zło próbować naprawić złem, to potęguje to jeszcze większe, jeszcze większe zło. Dlatego serdecznie Wam gratuluję za takie otwarte postawy, za tą wrażliwość, za to działanie.